Cześć. Dzisiaj zaczynamy Amfas, a to tylko dlatego, że chciałem Wam podziękować za wzmożony ruch na moim kanale. Wideo o strzelaniu na 300 metrów z hk416 okazało się moim zdaniem wielkim sukcesem. Zanotowałem duże wzrosty, polubienia, wyświetlenia, także dzięki Wam bardzo, że jesteście. No i mam nadzieję, że jeszcze chwilkę będziecie. Także bez zbędnego przedłużania, ale z podziękowaniami zapraszam Was na kolejny film, w którym to zobaczycie, co się dzieje, jak się na strzelnicy spotkają cztery różne AR-y. Do zobaczenia. Dobra, to się dzieje, jak cztery dziwne AR-y na strzelnicy się pojawią. Daniel Defense M4, HK M7, FN Colt i Colt FN. Właścicielowie pomachają, czy są anonimowi?
Mogą pomachać. Siemka.
No i Semua. Także czy będziemy testować, nie wiem. Ale fan jest niezły i wszystko pasuje. Jeszcze raz. No dobra, drodzy Państwo, eksperyment. Góra M4 FN, dół Colt oryginalny.
Zrzucam bolta.
Strzelamy. Pięknie, bezproblemowo wszystko. Uwaga. Dobra, drugi eksperyment.
Dobra.
Góra XM Colt, dół FN. Ognia. Piękne otwarcie. Wszystko gra.
Dobra.
Eksperyment numer 3. Upper HKMR 223. Dół Daniel Defense M4. Żeby nie było. Jeden strzał. Akcja. Nie zatrzymał się zamek.
Może kwestia magazynka.
Może kwestia magazynka. No. Dobra, drugie podejście. Tym razem HK, upper, dół Daniela. Na Pimagu lecimy. M3. Ostatnio się zamek nie zatrzymał po strzale ostatnim. Czarek, stand by.
O, teraz zadziałało.
Zatrzymał się. Czyli prawdopodobnie wina magazynka. Dziękuję bardzo.
Akcja.
I ostatnie próba. Dół HK MR223, góra Daniel Defense. Kolimator nie włączony. Bez problemu.